Cześć, tutaj noster.pl, a to jest kolejny unboxing w moim kanale i tym razem rozpakuję olejek Dragon 30 ml, smoczy owoc, Biedronek 30 ml, owocowy, MintMen 30 ml, miętowy, aromat Black Tea 25 ml, dwie bazy owocowe 50/50 100 ml. Wszystkie te produkty zostały zamówione na stronie ivape.pl. Polecam tą stronę i zapraszam do kupna różnych produktów na niej. Tak prezentuje się paczka. W środku mamy jeszcze jedną. Jak widzimy, paragon. Razem wyszło 114 zł, w tym koszty przesyłki. Naklejki. To, co najbardziej lubię. Po prostu je kocham. Naklejki są zarąbiste. Jak wiecie, mam ich bardzo dużo, zawsze są mile u mnie widziane. Aromat. Tak wygląda aromat. Black Tea. Następnie dwie bazy. Butelki bardzo ładnie wyglądają. Mają ładne etykiety. Myślę, że również wygląd produktu wpływa na jego ocenę i jakość. Najważniejsze, czyli najnowsze olejki z Pink Fury. Wszystkie te olejki są 30 ml. Teraz pokażę Wam każdy osobno. Dragon, smoczy owoc. Kolory takie fioletowe. Oczywiście trójka. Jest on bardzo duży, jak widać. Biedronek, owocowy, kolory takie żółte. Mint Ment, mięta. Kolory takie niebieskie. Teraz porównam olejki 30 ml do 15. Jest różnica. Przetestuję te trzy olejki na moim sprzęcie, czyli iJust 2. Najpierw zaczniemy od smoczego owocu. Teraz ocenię zapach tego olejku. Jest on mi bardzo znajomy. Wyczułam taką troszkę miętę, mi się wydaje. Takie jakby cukierki jakieś, tak kojarzy mi się owoce leśne, borówka, coś w tym stylu. Ale pachnie ładnie. Dobra, teraz trochę zalejemy. Dobra, próbujemy smoczy owoc.
Olejek jest całkiem dobry. Czuć właśnie taki owoc. Trochę mięty czuć. Ale właśnie kojarzy mi się to najbardziej z jakimiś owocami leśnymi, coś w ten deseń. Przejdę teraz do następnego olejku, czyli Biedronek. Najpierw ocenię zapach. Taki owocowy dosyć mocno. Też mi się kojarzy z cukierkami, ale takimi cytrynowymi bardziej, coś w ten deseń. Ale dobra, zalejemy, spróbujemy. Olejek jest również dobry. Smak olejku to taka jakby brzoskwinia, takie bardziej egzotyczne owoce, coś cytryna, jakiś ananas, coś w tym stylu, mi się wydaje, taka mieszanka tego. Takie trochę arbuzem mi zajeżdża jeszcze. Ale jest dobry. Wydaje mi się, że jest lepszy od smoczego owocu, ale to już każdy ma inny gust, to wiadomo. Teraz przejdę do ostatniego, czyli miętowego. Najpierw zapach. No, tu jest taka mięta jak z Orbitu. Dokładnie tak pachnie. Bardzo ładnie. Normalnie jak Orbit, identyczny Orbit. Dobra, jedziemy. Teraz ocena smaku. Nie ma co tu dużo mówić. Smakuje po prostu jak guma Orbit. Taka moje osobiste zdanie. Lepiej mi się to wapuje od tego owocowego i smoczego owocu, mimo że to jest trójka, jakoś łatwiej to mi wchodzi po prostu. Teraz ocena. Olejek jest moim zdaniem najlepszy z tych trzech. Wygrywa tą konkurencję. Daję mu moją dziesiątkę. Więc tak prezentują się te olejki. Są praktycznie jak iJust wielkością. Są troszkę mniejsze. Wyglądają ładnie, smakują bardzo dobrze. Czego chcieć więcej. Teraz przejdę dalej. Zobaczymy bazy. Zapach tej bazy jest bardzo ładny. Kojarzy mi się z jogurtem, taki jogurtowy. No i wiadomo, owocowe, jakieś tam owoce czuć. No i wykonanie jest bardzo ładne, estetyczne i w ogóle. To mi się właśnie podoba w tej firmie. Teraz aromat Black Tea. Zapach jest dość specyficzny, ale zapach jest właśnie taki coś herbaciany. Intensywny bardzo mocno. No ładnie pachnie, ale nie mój gust akurat. W dzisiejszym odcinku niestety nie zrobię żadnego olejku z tą bazą i z tym aromatem, ale w następnych oczywiście zrobię, bo mam dużo tych baz i dużo aromatów strasznie, więc na pewno będzie dużo odcinków, ale niestety czasu mało. Teraz dla ciekawskich wlepy, to co najbardziej lubię. Wszędzie mamy loga Pink Fury. Są to bardzo śmieszne i fajne wlepki.
No są ciekawe. Na pewno wylądują gdzieś na moim monitorze, tak jak naklejka z GoPro. No i to w sumie wszystko na ten unboxing. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeśli tak, to kliknijcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał i ocencie ten film. Zapraszam na jego Facebooka, Snapa i tak dalej. I oczywiście zapraszam na stronę ivape.pl, ponieważ jest profesjonalna i ma zarąbiste produkty. Jeśli macie jakieś pytania odnośnie jakiegokolwiek olejku, bazy z tej strony, wejbandów, aromatów różnych, baz, po prostu pytajcie o wszystko, nawet o te wlepki. Ja wam opowiem na nie, ponieważ już jestem obeznany z tymi rzeczami, szczególnie z tą firmą, ponieważ mam dużo rzeczy od nich i już przetestowałem je. No i to wszystko. Trzymajcie się i cześć!